Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was filmikiem z kolejnym niebezpiecznym podkładem, ale teraz podkład nie jest typowo perfumeryjny, tylko drogeryjny i kosztuje około 16 zł. Ale zanim zacznę główną merytoryczną treść tego filmu, chcę Was ostrzec, że jeżeli zauważycie na jakichkolwiek zagranicznych stronach sklepów internetowych z kosmetykami moje zdjęcie, napis Recommended by Kacper Beauty Vlog, proszę Was bardzo o kontakt mailowy. Wiecie, to jest sytuacja, która się dzieje bardzo często. Na przykład zdjęcia youtuberów są wykorzystywane na przykład do reklamy jakichś produktów powiększających usta, do jakichś produktów, zdjęcia, wizerunek youtuberów jest wykorzystywany. No i tym razem też na mnie padło. Na stronach zagranicznych różnych sklepów internetowych przyznanych jakichś kosmetykach typu Esthederm i tak dalej jest napis jak byk Recommended by Kacper Beauty Vlog. I jeżeli zauważycie takie sytuacje, proszę Was bardzo o pilny kontakt mailowy. Na chwilę obecną z tymi dwoma stronami internetowymi udało mi się to polubownie załatwić. Usunęli po prostu ten napis, nie odnieśli się do tego bardziej głębiej, jeżeli chciałem uzyskać jakiekolwiek informacje na głębszej zasadzie, to się do tego nie odnieśli, przestali odpisywać, ale jeżeli chodzi o kwestię tego po prostu banera, no to oczywiście rzecz jasna go zdjęli ze strony. I wiecie, jak już Wam wcześniej mówiłem, youtuberów wizerunki są bardzo w różny sposób jakby wykorzystywane. Nawet youtuberzy tak naprawdę nie wiedzą, że ich zdjęcie jest na jakimś banerze, na jakimś sklepie reklamujący jakiś produkt, o którym my zupełnie nawet pojęcia nie mamy. No i tym razem również na mnie padło. Więc po prostu ku przestrodze, jeżeli będziecie widzieć taką sytuację, proszę Was o kontakt. Dzisiaj porozmawiamy sobie mianowicie o podkładzie marki Efektima, aksamitny make-up odmładzający podkład do twarzy. Więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Ostatnio Wam wyjaśniałem kwestię, co to są promotory przenikania. Promotory przenikania są to składniki, które umożliwiają na głębszą penetrację substancji aktywnych w głąb skóry. I wszystko by było w porządku, gdyby nie to, że producent stosuje promotory przenikania w podkładach. No niestety. I muszę Was tutaj zdziwić, zadziwić, w nie wszystkich śmieciowych podkładach są promotory przenikania. Podkład kosztuje 16,50 i producent pisze: aksamitny podkład do twarzy Efektima o działaniu odmładzającym. Podkład zawiera kwas hialuronowy, kolagen i elastynę. Fluid, poza właściwościami kryjącymi niedoskonałości cery, doskonale pielęgnuje naskórek. Jego składniki aktywne zapewniają odpowiednie nawilżenie, spłycenie zmarszczek i poprawę wyglądu skóry. Podkład dobrze się rozprowadza i przylega do naskórka, zapewnia wyjątkowy efekt na wiele godzin. I teraz przechodząc do składu tego podkładu, mamy naprawdę bardzo niebezpieczne składniki w tym podkładzie. Zaczynamy od samego początku. Woda, cyklopentosiloksan, silikon, ujdzie. Propylenglikol, właśnie, promotor przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry.
Mamy tutaj oczywiście rzecz jasna nylon 12, czyli mamy rajstopę w podkładzie. Później mamy zagęstnik, Bispec PPG 1414 Dimethicone, polimer oklejający skórę. Później mamy krzemionkę, później mamy kolagen, później mamy zagęstniki, później mamy zagęstniki, cykloheksasiloksan, silikon, fenoksyetanol, silikon, filtr przeciwsłoneczny, silikon o bardzo mocnym mocowaniu się do podłoża, Dmdm Hydantoin, donor formaldehydu, rakotwórczy donor formaldehydu. Na temat donoru formaldehydu już Wam się wypowiadałem wielokrotnie po prostu. Później po Dmdm Hydantoin mamy zapach, mamy kolejny promotor przenikania substancji aktywnych, mamy metylparaben, mamy cynk, mamy propylparaben, mamy hydrolizowaną elastynę, mamy kwas hialuronowy, mamy kwasek cytrynowy, mamy substancję nawilżającą, mamy konserwant i ba, mamy drugą odmianę donoru formaldehydu, Imidazolidynyl Urea, drugą odmianę donoru formaldehydu. Czyli w jednym podkładzie mamy dwa donory formaldehydu. Zakonserwowany podkład jest dwoma donorami formaldehydu, które są rakotwórcze. Dodatkowo mamy dwa promotory przenikania substancji aktywnych, czyli co to oznacza, że donory formaldehydu, dwie odmiany, w tym przypadku zastosowane w tym podkładzie, dzięki promotorom przenikania mają drzwi szeroko otwarte do przedostania się przez nasz naskórek do naszego organizmu i oczywiście rzecz jasna działając uszkadzająco na funkcjonowanie wątroby i nerek, działając kancerogennie, wywołując pokrzywki i reakcje alergiczne. Ten podkład jest dostępny w Hebe, jest dostępny w różnych drogeriach, zarówno online, jak i również stacjonarnych. I wiecie, tutaj może Was zmylić bardzo niska cena, obietnica producenta, ale jeżeli zerkniecie na skład, głowa mała. Wiecie, ja mam we filmikach Nauka Składów film o donorach formaldehydu. Jeżeli go nie oglądaliście, to zachęcam Was do obejrzenia filmiku Nauka Składów o donorach formaldehydu, ponieważ wtedy będziecie po prostu wiedzieć, jakie donory formaldehydu występują w kosmetykach. Także tutaj jasno i na temat mogę powiedzieć, że firma Efektima naraża nas na spore niebezpieczeństwo, umieszczając dwa promotory przenikania, które pozwalają donorowi formaldehydu przeniknąć. Głowa mała, masakra. I wiecie, moi kochani, to co jest drogie nie zawsze jest super i w tym przypadku drugim tak samo to działa, że to co jest tanie też nie jest lepsze. No niestety bardzo mi przykro. Więc podkład Efektimy jest skreślony, weryfikowałem składy innych podkładów Efektima i w nich również występują sporadycznie donory formaldehydu, występują na rajstopy, ale również i występuje BHT i BHA. Także po prostu trzeba uważać znacząco na podkłady marki Efektima. Więc moi kochani, ku przestrodze, wasze zdrowie jest najważniejsze, wasze bezpieczeństwo jest najważniejsze, także ten podkład omijajcie szerokim łukiem. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, jeżeli wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło, do następnego, buziaczki, cześć.